Witam dla portalu Nasza Wyspa w szybkich pytaniach do coacha Michał Miodoński. Następne pytanie jest od Bartka i pytanie jest, jak zmotywować się, żeby wstać rano? Bardzo dobre pytanie, panie Bartku. No, najlepiej wyznaczyć sobie zadania, które chcemy w ciągu dnia zrobić. Znaleźć sobie coś wśród tych zadań, co jest dla nas ważne, wiedzieć, dlaczego to jest dla nas ważne, jaki osiągniemy cel i jaką będziemy mieli korzyść z tego, że wstaniemy i zrobimy coś. To jest oczywiście odpowiedź taka bardziej ogólna, dlatego że nasza siła życiowa, nasza wewnętrzna chęć życia automatycznie motywuje nas do tego, żeby wstać. Wszystko jedno o której godzinie, ale prędzej czy później po prostu wstajemy i chcemy coś robić, no bo przecież ile można spać. Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania kolejnych pytań.